Jakie kategorie zbiorów danych podlegają pod obowiązek zgłoszenia do GIODO? Co do zasady, każdy zbiór danych osobowych trzeba zgłosić do rejestru prowadzonego przez GIODO, chyba że w danym przypadku zachodzi którakolwiek z podstaw do zwolnienia z tego obowiązku określona w artykule czterdziestym trzecim ustawy, czyli konkretne kategorie danych są zwolnione z obowiązku zgłoszenia do rejestru GIODO. I tak, zgodnie z treścią przywołanego artykułu, z obowiązku rejestracji zbiorów do GIODO są zwolnieni administratorzy zbiorów danych zawierających informacje niejawne, przetwarzanych przez właściwe organy dla potrzeb postępowania sądowego, dotyczące osób należących do Kościoła lub innego związku wyznaniowego, przetwarzanych wyłącznie w celu wystawienia faktury, rachunku lub prowadzenia sprawozdawczości finansowej. Ten punkt dotyczy szczególnie biur księgowo-rachunkowych. Z obowiązku rejestracji zbiorów do GIODO są zwolnieni administratorzy zbiorów danych powszechnie dostępnych, przetwarzanych w zakresie drobnych bieżących spraw życia codziennego, przetwarzanych w zbiorach, które nie są prowadzone z wykorzystaniem systemów informatycznych, jeżeli nie są to dane wrażliwe, przetwarzanych w związku z zatrudnieniem u nich, świadczeniem im usług na podstawie umów cywilnoprawnych, a także dotyczących osób u nich zrzeszonych lub uczących się, dotyczących osób korzystających z ich usług medycznych, obsługi notarialnej, adwokackiej, radcy prawnego, rzecznika patentowego, doradcy podatkowego lub biegłego rewidenta. Dodatkowo, o ile nie przetwarza się danych wrażliwych, nie trzeba zgłaszać zbiorów danych do GIODO, jeżeli wyznaczyło się i zarejestrowało administratora bezpieczeństwa informacji. Jakie zbiory danych są zwolnione z obowiązku rejestracji do GIODO w praktyce? Są to między innymi dane osobowe pracowników w dowolnej formie zatrudnienia, dane przetwarzane wyłącznie w celu wystawienia faktury, rachunku lub prowadzenia sprawozdawczości finansowej, dane członków zrzeszonych, stowarzyszeń i spółdzielni, oprócz kilku kategorii zbiorów, jak na przykład rejestry korespondencji czy dane beneficjentów, nie podlegają pod obowiązek zgłoszenia do GIODO, dane osób uczących się u administratora danych oraz dane osób związanych z usługami medycznymi, notarialnymi, radcy prawnego, biegłego rewidenta, związku wyznaniowego nie podlegają pod obowiązek zgłoszenia do rejestru GIODO. Jakie kategorie zbiorów danych podlegają zatem pod obowiązek zgłoszenia do rejestru prowadzonego przez GIODO? Są to między innymi zbiory danych klientów, dane korespondencyjne klientów, rezerwacje imienne usług, rejestry korespondencji szkół, firm, jednostek organizacyjnych, dane typu newsletter, zbiory konkursowe, zbiory wysyłkowe towarów, dane reklamacyjne, rejestry uczniów spoza danej placówki, uczestnicy konkursów międzyszkolnych, zbiór danych czytelników czytelni, listy akcjonariuszy, księgi gości, księgi meldunkowe, wszelkie inne dane osobowe niepodlegające zwolnieniu.
Jeśli stwierdzą Państwo przetwarzanie kategorii zbiorów danych podlegających pod obowiązek rejestracji do GIODO w swojej firmie lub jednostce organizacyjnej, należy jak najszybciej dokonać odpowiednich czynności zgłoszeniowych, ponieważ legalność przetwarzania zbiorów danych zwykłych, jak na przykład dane klientów czy rejestry korespondencji, następuje z chwilą zgłoszenia do GIODO. W przypadku zbiorów danych wrażliwych dopiero z chwilą dokonania wpisu zgłoszonego zbioru do rejestru GIODO, co może potrwać nawet do sześciu miesięcy. Uwaga! Zgodnie z artykułem pięćdziesiątym trzecim ustawy o ochronie danych osobowych, kto będąc do tego obowiązany nie zgłasza do rejestracji zbioru danych, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku. Jakie warianty rejestracji dopuszcza ustawa? Otóż zgodnie z nowelizacją ustawy o ochronie danych obowiązującej od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku, administrator danych przetwarzający zbiory podlegające zgłoszeniu do GIODO może dokonać wyboru rejestracji zbiorów do GIODO lub wyznaczenie i zgłoszenie administratora bezpieczeństwa informacji do GIODO. Jaki wariant rejestracji wybrać? Jeżeli w danym podmiocie przetwarzany jest zbiór danych, który nie jest zwolniony z obowiązku zgłaszania zbioru danych do GIODO, na przykład zbiór danych klientów sklepu internetowego, nie są to dane wrażliwe, administrator danych stoi przed dylematem: zgłosić do GIODO zbiór danych lub powołać administratora bezpieczeństwa informacji. W przeważającej większości przypadków zgłoszenie zbioru do GIODO będzie wiązało się z mniejszą liczbą obowiązków. W przypadku dokonania wyboru wariantu ze zgłoszeniem A B I zamiast zbioru danych dochodzą obowiązki określone w dwóch dodatkowych rozporządzeniach, między innymi tworzenie corocznych raportów przesyłanych w kopii do GIODO oraz prowadzenie jawnych rejestrów zbiorów danych. Z formalnego punktu widzenia rejestracja zbioru danych do GIODO jest korzystniejszą jednorazową czynnością. Zgłoszenia najprościej dokonać, korzystając z oficjalnego urzędowego serwisu e-GIODO, generując formularz zgłoszeniowy i wysyłając go do GIODO. Przed rejestracją zbiorów należy wdrożyć wewnętrzną dokumentację zgodną z rozporządzeniem do artykułu trzydzieści dziewięć a ustawy oraz wdrożyć procedury wynikające z dokumentacji, chociażby cykle zmiany haseł, szafki zamykane na klucz i inne elementy. Podczas procesu zgłoszenia należy unikać zaznaczania nieobowiązkowych pól, czy też załączania do wysyłanego wniosku dokumentacji wewnętrznej. Wysyłanie wniosku jedynie drogą elektroniczną w przypadku wybrania wariantu bez podpisu elektronicznego. Nie wnosząc do GIODO wniosku w wersji papierowej z odręcznym podpisem, wówczas zgłoszenie nie będzie skuteczne.
Aby zapewnić Państwu kompleksowe uregulowanie obowiązków przetwarzania danych osobowych w firmie lub jednostce organizacyjnej, rekomendujemy kompleksowy zestaw dokumentów do wdrożenia z instrukcją rejestracji zbioru do GIODO oraz materiałami szkoleniowymi. Spełnią Państwo wszystkie obowiązki związane z ochroną danych w podmiocie wraz z rejestracją zbiorów do GIODO. W cenie zamówienia zapewniamy nielimitowane wsparcie prawnika w razie wszelkich wątpliwości związanych z wdrożeniem dokumentacji oraz rejestracją do GIODO. Co zawiera dokumentacja? W materiałach szkoleniowych dokumentacji R B D O znajdą Państwo poradnik Ochrona danych osobowych pod kontrolą, omawiający obowiązujące przepisy ochrony danych osobowych w Polsce, Kompendium Ochrona danych osobowych od dwa tysiące piętnastego roku z elementami podsumowującymi najważniejsze elementy systemu przetwarzania danych, jak również nowość opracowanie rozporządzenia Unii Europejskiej z dnia dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku, które wkrótce zacznie obowiązywać w Polsce. W ramach dokumentacji przetwarzania danych osobowych R B D O otrzymają Państwo zestaw precyzyjnie opracowanych dokumentów, takich jak polityka bezpieczeństwa z załącznikami, instrukcja zarządzania systemem informatycznym z załącznikami, umowa powierzenia przetwarzania danych i polityka prywatności. Dokumentacja R B D O w wersji rozszerzonej zawiera instrukcję zgłoszenia zbioru do GIODO ze wsparciem prawnym. Pozwala ona na zgłoszenie zbioru do GIODO poprzez wypełnienie odpowiednich formularzy rejestracyjnych. Zapewniamy wsparcie prawne w przypadku wszelkich wątpliwości podczas procesu rejestracji do GIODO. Dokumentacja R B D O w wersji rozszerzonej zawiera także aplikację A O D O do zarządzania dokumentacją i systemem ochrony danych osobowych. Wszystkie przedstawione pozycje zamówią Państwo w cenie stu czterdziestu dziewięciu złotych netto. Zestaw dokumentów z instrukcjami i wsparciem prawnika pozwoli Państwu spełnić wszystkie obowiązki związane z ochroną danych. Zamówienia można złożyć na stronie sklepu r b d o kropka p l łamane w sklep lub pod mailem biuro małpa r b d o kropka p l. Telefon dwadzieścia dwa czterysta osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt sześć siedemdziesiąt. Zapraszamy do współpracy.